Zakończy się ten rajd, potem drogą lądową jeszcze do Rybnika i w Rybniku właśnie w sobotę oficjalne zakończenie tego rajdu.
No i płyną, płyną, płyną nasi naokoło Polski skuterowcy.
W trakcie postoju w każdym z portów, przy każdej
Witamy ich. Masz tu, złap tu, kochanie, i dawaj.
Uważaj.
marinie, w każdym mieście zbieramy także pieniądze do puszek i tutaj nasi mali asystenci będą wśród Was, drodzy Państwo, też krążyć, a więc jeżeli macie parę złotych w kieszeni, prosiłbym o wrzucenie, o wsparcie tej naszej bardzo szczytnej akcji.
Kapitan nie
Proszę bardzo, niektórzy robią nawet pokazową stójkę. To się udaje tylko z parkiem, tego cięższego skutera podnieść się nie da. Runda popisowa i salut kapitański. Rajd Płyniemy Polsko, witamy! Witamy w Szczecinie! Nie ma wszyscy bohaterowie tej akcji. Rajd, który rozpoczął się, moi drodzy Państwo, 2 lata temu, taką spontaniczną akcją trójki przyjaciół. Jacka Biskupa, Marka z kolegą na spontanie opłynęli Polskę tą trasą. Rok temu to już było 12 skuterów, a w tym roku prawie 30 zameldowało się na linii startu. Wiadomo, jak to wodny Dakar, kilka zalim wykruszyły się po drodze, były różne awarie sprzętowe, także pewnie na mecie w Głogowie zamelduje się nieco mniej.
Uwaga na moją herbatkę.
Ale ciekawa inicjatywa, ważna inicjatywa, moi drodzy, to jest pierwszy w Europie tego typu wyścig. Tak jak już wspomniałem, wodny Dakar nie tylko szansą